Wygrywa swój pierwszy w karierze wyścig Formuły 1.
It's finally race time here at Marina Bay, and a warm welcome to all of you joining us for the action. The wait is almost over. It's time for the Singapore Grand Prix. It's a 3.1 mile lap here at the Marina Bay Street Circuit with 47% taken at full throttle. It's hot, humid and bumpy around the 13 lefts and the 10 rights of mostly slow corners. But we should see speeds of up to 200 miles per hour along the Raffles Boulevard. Anthony Davidson joins me once again in the commentary box, and it's fantastic to have you with us here today. But I'm curious, as a man with experience out on the track, how do you stop those pre-race nerves from becoming overwhelming when you're lining up on the grid?
Well, from the moment qualifying's over, you start to feel the adrenaline in your body build up and the buzz in your stomach as you anticipate the run down into turn one. It's all a bit like going into battle, and the unknown situation makes you nervous. Those pre-race nerves are a good thing. The day you don't have them means that you don't care anymore. And of course, you have to make sure that all the procedures are second nature to you so that they're not taking up too much of your capacity.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's race. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, and it's Pierre Gasly in P2. Looking at the rest of today's grid, we have Verstappen, Hamilton, Valtteri Bottas, and Hulkenberg, Ricciardo, Perez, Norris, and Carlos Sainz, Raikkonen, Kvyat, Kevin Magnussen, and Albon, Grosjean, Kubica, Lance Stroll, and Antonio Giovinazzi, Leclerc and George Russell ends our grid lineup. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track.
Siemanko, witajcie dzisiaj w kolejnym odcinku naszej kariery Robertem Kubicą. Dzisiaj mamy odcinek numer 15, jak się nie mylę, tak, odcinek numer 15 Grand Prix Singapuru. Pozycja numer 16 to była nasza pozycja startowa. Tutaj Stroll fantastycznie wystartował. My się próbujemy wbić tutaj przed Toro Rosso, lekko skręcamy zakręt, ścinamy. Bronimy się dzięki Bogu, na szczęście. I Albon jest przed nami już.
Bo musimy tutaj uważać, żeby nie mieć kontaktu z żadnym z kierowców. Daniel Kwiat teraz zamknięty. Jest Robert, zamyka Daniela Kwiata. Strefa DRS już Magnussen przed nami. No my się nie zbliżamy do niego, oddalamy, nie wiem dlaczego. Może to wina setupu, nie wiem, tego nie wiem niestety. Lecz bardzo dziwna sytuacja, ale i tak zbliżyliśmy się mocno do kierowców. Ojojoj, musieliśmy uciekać teraz przed tym zderzeniem z Duńczykiem. Ojojoj, tutaj jeju, bolid Toro Rosso chciał się wcisnąć, w takich miejscach się nie powinno wciskać.
Gap to teammate behind is 6.3 seconds.
Oj, Kimi teraz będzie przez nas wyprzedzany? Jednak nie. Box, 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 box. Miejmy nadzieję, że wyjedziemy w dobrym czasie za Finem. Za nami już jest Grosjean. On zjechał, już wymieniałem mu mechanicy opony, nam jeszcze nie.
Go, exit now. We're racing on the exit. Exit, exit now.
Alfa Romeo tam jakiś ma problem chyba, ale wyjeżdżamy przed Grosjeanem, ależ to się wszystko...
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Aha, czyli Kimi Raikkonen miał uszkodzone przednie skrzydło po prostu. Cóż za nieprawdopodobna rzecz, on właśnie miał uszkodzone skrzydło. Nie byliśmy w stanie go wyprzedzić. No dramat dla nas, dramat był ewidentny. Nie byliśmy w stanie dojść do odpowiednich prędkości.
The gap to the car ahead is 8.3 seconds.
Leclerc tam za nami. Jest Stroll w boksach teraz, więc pozycja numer 12. No, dla nas naprawdę przez Raikkonena nie układa się to najlepiej. Ojej, Grosjean tam. Uciekłem, uciekam, uciekam od niego. Jest zamknięty. No tak. Kierowca i będziemy w punktach. Teraz bronimy się. Leclerc uderza w nas.
We're not going to be able to run in this engine mode much longer. We're about a lap over target.
Drop down to mix 2 soon.
Uderzył w nas Charles Leclerc.
Try to stay with him, he might make a mistake. We could still regain the position. Fuel remaining.
Odbił nas. Nie odpuścimy. Dobrze. Udało się. No ale ci zawodnicy z tyłu też mieli pecha dosyć.
We have 2 laps of fuel remaining.
Teraz dobrze, opóźniłem mocno hamowanie. Jest utrzymany.
Final lap, final lap of the race.
Okrążenie się zaczyna. Ojej, Raikkonen teraz nas wyprzedził. Nie, słabo się ten wyścig dla nas ułożył. Nadzieje zostały rozbudzone przed pit stopami. Potem już było coraz gorzej, a po zmianie na opony mediumy już to był dramat. Ojoj, oj, oj, oj.
What happened? Let me know you're okay.
No. Jest takie podsumowanie wyścigu. Fantastycznie się to układa dla nas w tym wyścigu wszystko. Masakra. No ale no dobra. Już się tak przyzwyczaiłem, że to auto na softach jest nawet niezłe, a na mediumach to się nie da. Nie ma tempa po prostu kompletnie. No i szkoda tego utknięcia za Raikkonenem wtedy. Ojej, lekko rozwalone skrzydło, ale i tak już. Co za różnica, Vettel wygrywa. Lekki kontakt tam. Dobrze, to teraz to będziemy już walczyć o to, żeby dojechać do mety z tym uszkodzeniem. Nie będzie łatwo, no w Baku, no nie mamy połowy przedniego skrzydła, będzie ciężko. Dobra, teraz się udać powinno. Udało.
All right, it's done. Take care of the car on the way in.
Dramat. Dramat, moi drodzy. Dobra.
Ferrari have really pulled it out of the bag today. It's a great win.
What do you think it was, Ant, that gave them the edge over the competition today?
Well, they certainly stood out as a driver with tons of confidence on the track. I think their ability to keep their cool, even during some of the more hectic parts of the race, meant they were able to capitalise on the mistakes of other drivers, giving them the opportunity to make their way to the top spot with ease.
Ferrari are at it again, an excellent performance at today's Grand Prix, and they're certainly a team that know what they're doing out there. So, let's review the driver's standings. Despite the best efforts of our championship leader, that lead has taken a bit of a knock today. Some amazing talent out on the track today, but Anthony, who would you pick as your driver of the day?
Well, my driver of the day has to be Charles Leclerc. He was unstoppable out on the track today, weaving through the competition with ease.
Let's move on to the constructors. Mercedes continue to extend their lead. Meanwhile, Renault move up the table with another strong performance this weekend. Well, that was certainly an incredible weekend of racing. Be sure to join myself and Ant for more exciting Formula One action soon.
Vettel wygrywa, no zmniejsza się strata Vettela do Lewisa Hamiltona. To fantastyczny wreszcie wyścig Renault, McLaren też w punktach, Haas też, niedużo brakło Leclercowi. Przechodząc jeszcze do rankingu, no Hamilton 48 punktów ma teraz przewagi. Bottas raczej moim zdaniem utrzyma trzecie miejsce, lecz może jeszcze być walka o 4 do 6. Fantastyczny wyścig Pierre'a Gasly'ego, znowu pech Maxa Verstappena, Sergio Perez umacnia się w tabeli na siódmej pozycji. Daniel Ricciardo przeskakuje Lando Norrisa, a niech Nico Hülkenberg. Jak na razie Daniil Kwiat i Russell dalej bez punktu, a w tabeli coś się zmieniło. Tak, Renault przeskoczyło McLarena. My dalej 22 punkty, nic się tak naprawdę nie zmieniło, więc co mogę wam jeszcze więcej powiedzieć, to nam dzisiaj wyścig kompletnie nie poszedł. No, w takim razie no dziękuję wam za oglądanie, no i cześć, siema.